Myję. Cześć, chyba coś. Cześć kociaki, dzisiaj jest niedziela, jest bardzo słonecznie. Chciałam Was zaprosić na taki rodzinny nasz vlog, spacerek. Idę. Tam chodźcie szybciej. W Polsce jak popada, to się idzie na grzyby i tutaj wczoraj mocno padało i nawet niektórzy powystawiali posty, że też znaleźli grzyby, chociaż tutaj nie ma lasów, są skały i kaktusy, ale można wyruszyć po deszczu na inne polowanie na Malcie i to jest polowanie na kryształy. Jeżeli ktoś oglądał wywiad ostatni mój z szamanką tutaj na Gozo.
And then the crystal. This is Gozo crystal, and when it rains, the crystal comes up to the surface, and it's called honeycalcite.
Ona twierdziła, że cała wyspa jest jednym wielkim kryształem, tak zwanym honeycrystals, czyli taki miodowy kryształ, kalcyt, to się nazywa po polsku. I te kryształy, ja je próbowałam tam znaleźć obok siebie, ale nie mogłam znaleźć, w końcu do niej napisałam i ona mi podpowiedziała, za co jej bardzo dziękuję, gdzie konkretnie trzeba szukać tych kryształów. Przyjechaliśmy do tej miejscowości, do takiej pięknej miejscowości, która nazywa się Mgar albo Mdżar po maltańsku. I tutaj po deszczu rzeczywiście wychodzą kryształy, więc to jest niesamowite. Zapraszam Was na wspólne polowanie na kryształy. Troszeczkę Wam chcemy przekazać dobrej, ładnej pogody. Nie, Wikuśka?
Mm-hmm.
Trochę słońca, bo troszeczkę kaktusów. Tak?
Yeah? I think I found one.
Co? O, znalazłaś! Wow, mamy pierwszy na wierchu, matko kochana.
It's hard. Oh, this dirt is kind of like,
Мягкая.
you
Не, видишь, он большой. Надо палками какими-то расковырять.
know what?
Wow, jaka fajna skała. Przytulmy się do skały. O, Wiki, zobacz, ona jest taka cała jakby z takiego kryształu.
I know.
Wow.
It's a big one.
Wow. Tak?
I think it's a very small one.
Dawaj. Pokazuj go.
No jest też, malutki, ale jest. Zawsze się śmiałam z tych patyków do telefonu, ale raz, że kamera w telefonie jest lepsza niż taka moja niby profesjonalna. Dwa, no co zrobić, trzeba sobie jakoś radzić i nie mam operatora specjalnego, więc z tym patykiem dużo łatwiej się trzyma.
I think I found another one.
<laughs> Do mnie technika dochodzi bardzo powoli. Jak wszyscy coś mają, to ja dopiero za 20 lat i podobnie będzie pewnie z maszynką do mycia naczyń, wiecie? Ja nadal myję ręcznie wszystko i ręcznie wszystko ubijam i trę na tarce. <laughs> Nie mam żadnych kuchennych robotów ani nic. Boże, no pięknie to jest.
Mom, are you gonna help me find diamonds?
Jest, już nie gadam, już szukamy kryształów. Ja chciałam troszeczkę opowiedzieć o książce, którą zamówiłam z Polski i przeczytałam. Nazywa się, zapomniałam aż, o odzyskiwaniu duszy. Jak ktoś ogląda to tej książce. Generalnie zamówiłam z Polski książkę o odzyskiwaniu duszy Sandry Ingerman. To jest taka szamanka, która już wiele, wiele lat, naście, zajmuje się tym odzyskiwaniem duszy i podsumowała jak gdyby tą swoją działalność, napisała książkę. Chciałam się takimi kilkoma spostrzeżeniami podzielić odnośnie tej książki. W ogóle każdy jak czyta książkę, to coś swojego wynajduje zawsze, wywnioskowuje. To jest absolutnie takie moje spostrzeżenie na tą daną chwilę, to co mi było potrzebne, to tam dla siebie wzięłam. Pod koniec książki do mnie bardzo wyraźnie dotarło to, że jak już jesteś takim powiedzmy wyznawcą natury czy szamanem, to jest tak łatwo powiedzieć i wiele osób się za takich osoby uważa, ale to tak jak wiecie, osoby, które chodzą do kościoła, a po wyjściu z kościoła robią różne tam rzeczy, które przeczą założeniom. Więc tak samo jest tutaj, w tej powiedzmy, no nie religii szamańskiej, tak w szamanizmie. Jeżeli rzeczywiście się już deklarujesz, czy wyznajesz, czy czcisz tą naturę, to jak popatrzysz na swoje życie, generalnie jak popatrzyłam, to no jedno jest to mówić, a drugie robić.
So
Tak? No pokazuj. O, no właśnie, o takie Wikunia chodziło. No pokazuj, pokazuj. O, widzisz? Tak, bo takie kryształiki, które wyrastają właśnie.
oh. And you found none.
Ojejku, ja tylko gadam, nic nie znalazłam. Dobrze, że mam ciebie. Generalnie takie do mnie doszło, taka smutna refleksja na temat tego, że deklarować się można, że się czci tę naturę, czy jest szamanem, ale czy tak się żyje? I nawet takie przysłowiowe teraz do mnie <laughs> dotarło też, dlaczego nie myje się tej głowy szamponem i tak dalej, bo Zobaczcie tą piękną naturę, to czyste morze, przynajmniej z daleka tak wygląda. To jak możesz wylewać codziennie, nawet myjąc naczynia, mnóstwo chemii, tak tam? Bo to, że to jest niefajne, to wszyscy wiemy. Tylko mówię, jeżeli tak się już deklarujesz, że jesteś tym szamanem, to po prostu tego nie możesz używać. No niestety. Ani tych szamponów, ani tych chemii, tak? No bo to po prostu przeczy. No i smutne to było dla mnie <laughs> refleksja, ponieważ ja jeszcze nie czuję się tak na... Nie to, że nie czuję się na siłach, tylko ciężko takiemu człowiekowi cywilizowanemu nagle się ze wszystkiego zrezygnować. Ja mam bardzo mało kosmetyków, aż tak śmiesznie i nieprzyzwoicie mało, praktycznie ich w ogóle nie mam. Mam jedną kredkę do oczu, wszystkiego mam po jednym, a niektórego wcale, tak? Nie mamy żadnych tam żelów pod prysznic. Kiedyś nawet ktoś nas odwiedził i się śmiał, że my tak nic nie mamy, bo tam mąż tylko tym szarym mydłem się myje zawsze. Ale niemniej jednak na przykład pomyślałam sobie o pralce, tak, o tym, ile proszku przy dzieciach dużo się pierze, o zmywaniu naczyń. I to jest takie, no, na szczęście segreguję śmieci dosyć teraz ostro i mocno, ponieważ na Malcie jest taki <laughs> wymóg. Troszeczkę nas to pomogło i uświadomiło w tym kierunku. Więc przynajmniej tego plastiku, a propos też plastiku, tu się segreguje i na plastik są takie ogromne worki. Ja na początku myślałam, dlaczego są takie ogromne? Przecież na jedzenie, na te bioodchody powinny być największe worki, bo jemy codziennie. Się okazało, że nie, że tych obierków jest taki mały woreczek, natomiast ten plastik, jak zobaczysz tak na oczy, jak go segregujesz, ile ty go używasz, jakie ogromne wory co tydzień są wywożone, no to się przerażasz rzeczywiście. Idę! Dziecko moje już znalazło tyle kryształów, a mama nic, nic, zero, tylko chodzi i gada, i gada.
Oh, it looks like...
Czekaj, czekaj. No wreszcie coś i mama znalazła. O taki. Pokaż.
Whoa.
No jest fajny według mnie, co? Jak się go umyje.
It's a big one. And now you put it in your collection.
Jeee!
Okay. Found this.
Coś przypadkiem znaleźliśmy, jak wygląda jak dolmen, ale nie wiem, nie jestem pewna. Zobaczcie, takie wejście, kamyczki. Napiszcie, jeżeli coś wiecie w ogóle o dolmenach, bo tak dużo jest informacji i wszędzie jest inna.
They do be chilling in there.
Whoa, nature. Nature is crazy.
Da.
How does nature fit a whole snail in there? How? See that?
Każdy znalazł po kilka kryształów i wróciliśmy do domu. Po drodze jeszcze wpadliśmy do takiej opuszczonej wioski, jak nam się wydawało, ale to jest takie miejsce, gdzie na święta Bożego Narodzenia jest mnóstwo ludzi zazwyczaj i są targi różnych żywności, zwierzęta oraz taka stajenka na żywo. Coś takiego widziałam pierwszy raz na Malcie kilka lat temu, czyli jest <laughs> żywa Maryja, jak gdyby ten Józef i nawet niemowlę, które przez wiele godzin, cały wieczór znajduje się w takiej chatce zrobionej i tam po prostu ta rodzina siedzi i mnóstwo ludzi przychodzi, żeby sobie na nich popatrzeć. Czyli taka szopka na żywo. Kalcyt po umyciu wygląda w następujący sposób. A ja jeszcze przeczytam Wam kilka informacji na temat tego kamienia, bo jak wiecie pewnie kryształy pozytywnie wpływają na naszą energię. Dokładnie ten, czyli kalcyt, pomaga w jasnym i logicznym myśleniu, nadaje się, kiedy jesteśmy przed egzaminem, ważną decyzją życiową albo w sytuacji, kiedy trzeba zmierzyć się z dużym, wielopoziomowym zadaniem. Kalcyt może spowodować przyspieszenie w rozwoju, zmianę na lepsze, przekształcenie myśli i słów w działanie. To jest kamień dla Ciebie, jeśli uważasz się za osobę zbyt leniwą i potrzebujesz więcej wiary w siebie. A ja Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.